Aszkenazyjczycy, po hebrajsku Ashkenazim, to odłam Żydów pochodzący głównie z terenów środkowej i wschodniej Europy. Nazwa jest wywodzona od opisanego w Starym Testamencie, Księga Jeremiasza, ludu Aszkenaz mieszkającego na północ od ziem Izraelitów. Używana była od dziesiątego wieku, najpierw na określenie Niemców, a od jedenastego wieku Żydów niemieckich, a wraz z ich migracją rozciągnęła się stopniowo na Europę Środkową i Wschodnią i częściowo zachodnią, Francja. Podstawowym wyróżnikiem Aszkenazyjczyków był wykształcony przez nich język jidysz, od niemieckiego Judisch, żydowski. Była to mieszanka niemiecko-hebrajska z silnymi zapożyczeniami słowiańskimi, zapisywana za pomocą alfabetu hebrajskiego. Aszkenazyjczycy stosowali też inną wymowę języka hebrajskiego. Od Żydów sefardyjskich różniła ich także, różniły ich także przepisy rytualne i obrzędy religijne oraz formy budownictwa religijnego, a także wyposażenie wnętrz sakralnych. W osiemnastym wieku wśród zamieszkałych na ziemiach Polski Żydów zrodził się hasydyzm, który wywarł wielki wpływ na kulturę aszkenazyjską. W dziewiętnastym wieku Żydzi aszkenazyjscy mieszkali przeważnie na terenach dawnej Rzeczpospolitej w granicach Rosji i Austrii, stanowiąc około dziewięćdziesiąt procent ogółu ludności wyznania mojżeszowego. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku nastąpił rozkwit kultury i nauki w języku jidysz. Po pierwszej wojnie światowej najważniejszym ośrodkiem kultury aszkenazyjskiej była Polska. Przedwojenne fale migracyjne oraz Holokaust spowodowały całkowity zanik kultury aszkenazyjskiej na terenach środkowej i wschodniej Europy. Obecnie główne jej skupiska to Stany Zjednoczone i Izrael. Większość Żydów aszkenazyjskich uczestniczyła w tej emigracji, yy, pochodząc z tak zwanej strefy stałego osiedlania Żydów, która to obejmowała niecały milion kilometrów kwadratowych i ciągnęła się od Bałtyku po Morze Czarne i Kaukaz, przez terytoria dzisiejszej Białorusi, Ukrainy, Polski i Litwy. Na tym terytorium mieszkała ponad połowa Żydów całego świata. Byli to ludzie wykształceni, którzy zbudowali od podstaw Izrael. Do dziś dzieci osób pochodzących z tej emigracji pozostają elitą intelektualną Izraela. Kończą studia, zdobywają silną pozycję w biznesie, nauce i sporcie.
Obecnie znaczną część Żydów aszkenazyjskich stanowią Żydzi rosyjscy, którzy w dwudziestym wieku masowo migrowali na terytorium Izraela. Współcześnie Izrael przyjął największą grupę żydowskich emigrantów po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Właśnie z Rosji, kiedy to doszło do liberalizacji prawa emigracyjnego dotyczącego Żydów w wyniku polityki Michaiła Gorbaczowa. Emigracja osiągnęła swój szczytowy punkt w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego podczas wojny w Zatoce Perskiej i ataków rakietowych na Izrael. Na skutek rosyjskiego potopu liczba ludności Izraela wzrosła pięciokrotnie w ciągu ostatnich piętnastu lat. Prawie jedna trzecia żydowskich emigrantów z Rosji w ogóle nie miała żydowskiego pochodzenia. Do Izraela przybyło bowiem wiele mieszanych małżeństw oraz osób nieuznawanych za Żydów przez Żydów ortodoksyjnych czy nieurodzonych z matki Żydówki. Należy również zauważyć, że duża część tej grupy nie znała i nie chciała się nauczyć języka hebrajskiego. Obecnie w Izraelu wydawanych jest ponad dwadzieścia rosyjskojęzycznych gazet i magazynów, a także piętnaście tytułów prasy lokalnej. Często całe dzielnice są zamieszkane wyłącznie przez byłych Rosjan, których prawie dwie trzecie na co dzień posługuje się tylko i wyłącznie językiem nauczonym w dzieciństwie, mimo intensywnych kursów języka hebrajskiego. Oprócz tego należy zauważyć, że zmienił się charakter społeczeństwa izraelskiego. Dominują w nim Żydzi aszkenazyjscy. Przykładowo w miejscach tradycyjnie uważanych za turystyczne, takich jak Morze Martwe, Eilat, Tyberiada, Natania, Aszdod czy Akka, choć nie tylko w nich, bo w zasadzie w całym Izraelu, stale słychać język rosyjski i jest on na tych terenach dominujący. Grupa ta bardzo często uważa się za lepszą, bo bazującą bezpośrednio na korzeniach kultury europejskiej. W celu odizolowania się od reszty społeczeństwa i utrzymania własnych tradycji tworzone są prywatne przedszkola, szkoły, gazety, księgarnie, kluby muzyczne, teatry, zespoły muzyczne, kanały telewizyjne w języku rosyjskim, nie licząc wielu transmitowanych z Rosji. Sklepy i sieci koszernych produktów, otwartych w soboty supermarketów Tiftam z rosyjskimi produktami.
Oprócz tego ta grupa otwiera własne restauracje oraz wybiera własnych przedstawicieli w rządzie, na przykład wicepremiera Avigdora Liebermana, będącego zarazem ministrem spraw zagranicznych w rządzie Benjamina Netanyahu. Większość z przedstawicieli tej grupy nie odczuwa konieczności wyjścia z tak zwanego rosyjskiego getta, w którym się dobrowolnie zamknęli. Nie mają autentycznej potrzeby integracji z, z Izraelczykami urodzonymi w Izraelu, a pięćdziesiąt procent z nich nie chce wstąpić w związek małżeński z rdzennymi Izraelczykami, bojąc się utraty swojej tożsamości i nie mając pełnego zaufania do tych, którzy nie znają języka rosyjskiego. Mimo wszystko stopniowo zaczęto zwracać uwagę także na pozytywne cechy rosyjskiej emigracji. Z państw postsowieckich przybyła ogromna liczba wykształconych i nierzadko wybitnych ludzi kultury i nauki. Już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku co piąty izraelski inżynier i lekarz pochodził z terytorium Związku Radzieckiego. Ponieważ ponad jedna trzecia nowo przybyłych miała wyższe wykształcenie, zwiększyły się szeregi wysoko wykwalifikowanej siły roboczej. Dziś Izrael dysponuje największą na świecie liczbą naukowców przypadających na jednego mieszkańca. Podczas gdy w Stanach Zjednoczonych osiemdziesięciu pięciu naukowców na dziesięć tysięcy mieszkańców, w Izraelu jest to aż sto trzydzieści pięć osób. Dzięki nowo przybyłym powstały szpitale, instytuty badawcze oraz uniwersytety i teatry. Żydzi aszkenazyjscy to także indywidualności w kraju popierającym kolektywizm, który jednak w przypadku interesu grupy jest na drugim miejscu. Kolektywizm jest im wpajany w szkołach, podczas praktyk w kibucach i moszawach oraz, oraz podczas odbywania zasadniczej służby wojskowej. Możliwość awansu w hierarchii społecznej czy też organizacyjnej wyznaczone są jednak najczęściej dzięki indywidualizmowi jednostki. Negocjatorów pochodzących z kręgów Żydów aszkenazyjskich będzie na przykład cechowała niezależność w myśleniu oraz samodzielność w podejmowaniu decyzji. Podsumowując, należy stwierdzić, że Żydzi aszkenazyjscy są pewni swojego zdania oraz bardzo często podejmują ryzyko w swoich działaniach. Nie okazują też emocji, które są skrywane, a analiza ich toku myślenia jest trudna do przewidzenia. Żydzi aszkenazyjscy w swoich działaniach są zorientowani długoterminowo. Swoim zaufaniem są w stanie obdarzyć kontrahenta na długi okres czasu, a w, przy-, a w przypadku niespełnienia ich oczekiwań zrezygnować z utrzymywania kontaktów z nim oraz z osobami przez niego poleconymi.
Bardzo ważną grupą zamieszkującą Izrael są Żydzi sefardyjscy. Jest to grupa społeczna pochodząca z terytorium Afryki Północnej i południa Europy. Początkowo to właśnie ona wywierała znaczący kształt na rozwój świadomości narodowej i kultury wśród społeczności ludzi bez państwa. Sefa- Sefardyjczycy, którzy pochodzili z Hiszpanii, od chwili wygnania uważali się za jedyną elitę narodu żydowskiego. W tym okresie dyskryminowali Żydów aszkenazyjskich. Należy jednak zwrócić uwagę, że Hiszpanie są uważani za, jed- za jedynych oryginalnych Żydów sefardyjskich. Oprócz nich tak samo Sefardyjczykami nazywa się Żydów z terenu Afryki Północnej i państw arabskich, na przykład Maroka, ze względu na bardzo podobną tradycję i kulturę. Obecnie ta druga gałąź Żydów sefardyjskich, pochodzących z terenów państw arabskich, jest najsłabszą ekonomicznie w hierarchii społecznej Izraela, w odróżnieniu od Hiszpanów posiadających mocniejszą pozycję w izraelskim społeczeństwie. Językiem Sefardyjczyków jest ladino, rozpowszechniony przede wszystkim w rejonie Morza Śródziemnego. Jego początki sięgają średniowiecza, a pierwsza książka w tym języku ukazała się drukiem w, już w tysiąc pięćset dziesiątym roku w Konstantynopolu. Podstawą ladino było zasadniczo średniowieczny dialekt kastylijski, ale część słownictwa pochodziła z języka hebrajskiego, przede wszystkim terminologia religijna oraz słowa odnoszące się do żydowskich obyczajów. Ladino ubogacał się wraz z upływem czasu. Wchodziły w jego skład słowa hiszpańskie i portugalskie, którym dodawano hebrajskie prefiksy i sufiksy. Żydzi z krajów lewantyńskich włączyli do swojej mowy także słowa, a czasem całe zwroty z języków greckiego, tureckiego i arabskiego. Co ciekawe, wymiana ta zachodziła w obie strony i dziś w języku hiszpańskim można odnaleźć hebrajskie słowa, które przejęte zostały właśnie z ladino. Po wypędzeniu Żydów z Hiszpanii w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku Ladino wędrowało wraz z sefardyjskimi Żydami w różne regiony świata. Bardzo ważnym ośrodkiem kultury tego języka stała się między innymi Grecja, a w szczególności Saloniki. Sefardyjczycy wędrowali zarówno na wschód, jak i na zachód, co w konsekwencji spowodowało wytworzenie się dwóch dialektów tego języka: wschodniego, z Turcji i z Rodos, i zachodniego, z zachodniej Grecji, Maroka, Rumunii, Macedonii, Bośni, Serbii. Ladino spotkał los podobny do losu jidysz podczas drugiej wojny światowej. Zamordowano większość Żydów, którzy nimi mówili. Dziś największa społeczność Żydów znających i posługujących się tym językiem znajduje się w Izraelu. Istniejący i z rzadka używany ladino jest jednak znacznie uboższy od tego, który przez długie lata kwitł w kulturze Żydów sefardyjskich.
Większość Żydów sefardyjskich, którzy zamieszkują Izrael, to grupa pochodząca z państw arabskich. W związku z ich niskim statusem społecznym nie wywiera zbyt znaczącego wpływu ani na izraelską politykę, ani na gospodarkę. W wielu przypadkach, w wyniku braku wykształcenia, często kwalifikacji zawodowych, znajomości języków, jest zmuszona do życia na poziomie równym Arabom palestyńskim. Często skonfliktowana ze społecznością Żydów aszkenazyjskich, obecnie podejmowane są próby, dość skuteczne, wygaszania konfliktów pomiędzy tymi grupami społecznymi. Należy zwrócić uwagę na to, że w chwili powstania niepodległego Izraela w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku większą część społeczeństwa izraelskiego stanowili Żydzi aszkenazyjscy. W wyniku dużej migracji w okresie powojennym z państw arabskich do Izraela, Żydzi sefardyjscy to prawie połowa izraelskiego społeczeństwa. W odróżnieniu od świata, gdzie Żydzi sefardyjscy stanowią blisko dwadzieścia procent całkowitej populacji. Tak jak już wspomniałem, tak jak w przypadku Żydów aszkenazyjskich mamy wśród Sefardyjczyków liczną elitę, mimo wszystko znacznie mniejszą niż w przypadku aszkenazyjskiej, która chce być traktowana jak równy z równym. Tak samo jak Aszkenazyjczycy jest wielojęzyczna i jest w stanie prowadzić swobodne rozmowy w różnych językach. Grupa ta jest atrakcyjnym partnerem do nawiązywania kontaktów biznesowych z kilku przyczyn. Przedstawiciele tej grupy są bardziej ekspresyjni niż Żydzi aszkenazyjscy, a ich zachowania można byłoby porównać do mieszkańców południowych państw Europy. Mimo wysokiego poziomu intelektualnego i kulturowego, najbliżej jest, jest jednak do państw leżących w regionie bas-, basenu Morza Śródziemnego, na przykład Hiszpanii, Włoch i Grecji. Czynniki te warunkują różnice w kulturze organizacyjnej. Relacje pomiędzy przełożonymi a podwładnymi są znacznie bliższe niż w przypadku Żydów aszkenazyjskich. Są też znacznie bardziej gwałtowne. Działania podejmowane są w wyniku konsultacji z podwładnymi. Konieczność życia w diasporze, tak w przypadku Żydów aszkenazyjskich, wyrobiła w Sefardyjczykach nawyk do kolektywizmu, w znacznie większym stopniu niż w przypadku Żydów aszkenazyjskich. Dzięki ich relacjom z Arabami przejęli oni cząstkę ich kultury, której jedną z głównych cech jest szeroko rozumiany kolektywizm. Przedstawicieli tej grupy wyróżnia też krótkoterminowe nastawienie do podejmowanych działań, które czasami mogą się wydawać chaotyczne i nieprzemyślane. Jest to jednak związane z temperamentem tej grupy społecznej, ich własną logiką pracy, a nie brakiem kompetencji, który w wielu przypadkach pokrywa się pod względem poziomu z tym, który reprezentują Żydzi aszkenazyjscy.
Bardzo ważne w przypadku prowadzenia rozmów biznesowych z Żydami sefardyjskimi wydaje się być poszanowanie ich odmienności w stosunku do całej populacji żydowskiej. Wspomniany wcześniej język ladino oraz zmiany w języku hebrajskim prowadzą do konieczności wyróżnienia ich zasług dla przetrwania świadomości narodowej wszystkich Żydów. Oprócz tego konieczne staje się potwierdzenie własnych wartości organizacyjnych przez przedstawienie praktycznych zastosowań działań, na przykład promowanie dobrej pracy, budowa organizacji opartej na wiedzy oraz opieka nad klientami.